Meczowej konferencji po meczu Kotwica Kołobrzeg GKS Tychy. Spotkanie zakończyło się remisem 0-0. Jest z nami trener gości Dariusz Banasik. Panie trenerze, na początek byśmy prosili o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Dobry wieczór, witam Państwa. Zacznę od tego, że przede wszystkim gratulacje dla zespołu Kotwicy, bo po takim czasie jest w pierwszej lidze i myślę, że trzeba zacząć od gratulacji, że zespół sobie wywalczył ten awans, bo sam też pracowałem w drugiej lidze, wiem, że to jest ciężka liga i nie jest łatwo z niej awansować, także tutaj jeszcze przed podsumowaniem pokuszę się o to, żeby po prostu Wam tutaj pogratulować i od tego chciałem zacząć. Natomiast jeżeli chodzi o mecz, no powiem co, nie był nerwowy ten mecz. Nie tak sobie troszeczkę tego wyobrażałem. Uważam, że no, w większości aspektów byliśmy zespołem zdecydowanie lepszym od Kotwicy. Natomiast to jest piłka, nie zawsze lepszy zespół wygrywa. Wydaje mi się, że stworzyliśmy bardzo dużo sytuacji, jak nawet teraz w szatni myśleliśmy, to czasami można było oddzielić parę meczy tyloma sytuacjami. Było bardzo dużo uderzeń, bardzo dużo gdzieś piłek zablokowanych. Już nie pamiętam, w którym meczu mieliśmy aż tyle stałych fragmentów gry, bo chyba w drugiej połowie mieliśmy 7 rzutów rożnych pod rząd. Natomiast no, najważniejszej rzeczy nie zrobiliśmy w tym meczu, nie strzeliśmy bramki. Mieliśmy sytuację, miał bardzo dobrą sytuację Makowski, miał bardzo sytuację Rubin, miał bardzo dobrą sytuację Niewiadomski, który wszedł, miał bardzo dobrą sytuację Śpiączka. No my musimy po prostu wykorzystywać sytuację. Jeżeli nie wykorzystujemy sytuacji, no to nie mamy prawa wygrać meczu. Co jeszcze? Myślę, że mecz mógł się podobać, pomimo że nie było bramek, było dużo walki, było dużo emocji do samego końca. No tak trochę ubolewam nad tym, chociaż ja nigdy nie krytykuję drużyny przeciwnej, natomiast no jednak miałem wrażenie, że Kotwica w drugiej połowie ograniczała się do głębokiej obrony i niestety grała taką piłkę na groźnego napastnika, który sam mógł ten mecz rozstrzygnąć i jakby chciała po prostu ten remis dowieść do końca. Ja miałem takie wrażenie, no nie chciała się za bardzo otworzyć, nie chciała za bardzo z nami grać w piłkę, tylko cofała się, no i coś tam ewentualnie konstruowała przy stałych fragmentach gry i przy kontratakach. Natomiast spodziewałem się troszeczkę bardziej otwartego futbolu z ich strony, czy z waszej strony. No i przez to też może mieliśmy trochę problemy właśnie z wykreowaniem pewnych sytuacji. Natomiast musimy też szanować ten punkt. Pamiętam, w tamtym roku byliśmy zespołem, który najmniej remisował, praktycznie w ogóle nie remisował, bo w pierwszej rundzie mieliśmy jeden remis, na koniec sezonu mieliśmy chyba 3 albo 4 remisy. No teraz sobie zaczęliśmy od 2 remisów. Ciężko powiedzieć, czy to dobrze wróży, czy nie. Cieszę się, że bramki nie straciliśmy, cieszę się, że bardzo dobrą drugą połowę zagraliśmy, no ale musimy takie mecze po prostu wygrywać i przepychać, jak to się mówi, i strzelić bramkę i wtedy będziemy zadowoleni. Tyle z mojej strony. Dziękuję.